Siemaneczko ludziska, jestem Marti, a dzisiaj gramy sobie w grę o skiny. Już zaczynamy sobie. Siema, zgadzasz się na nagrywanie?
Elo.
Mogę nagrywać?
No możesz, możesz.
Dobra, no to kto wybiera skrzynki? Ty, dobra, dawaj.
Ja wybieram. No to nie wiem, wybieram piątkę, siódemkę,
No.
45,
Mhm.
tą i tą.
39 i jeszcze jedna, okej. Z jakiej kolekcji pochodzi AK Elite Build? Dość łatwe pytanie.
No.
Ile dostaniesz amunicji na starcie dla USPS?
24.
O, widzę, grasz dużo w CS-a.
No, trochę gram.
Ile osób musisz zabić, by otrzymać osiągnięcie Negev Expert? Negev Expert.
Negev, no to obstawiam, że 500, no bo...
Chyba 100. O właśnie, tak mi się coś wydawało. Dobra. Na której z map znajdują się charakterystyczne dla niej graffiti potworów?
No to na Overpassie.
Tak. To w sumie jedna pozycja tam się nazywa Monster, więc...
No.
Z jakiej kolekcji Mac 7 Hit?
No.
Hit, czekaj. A.
To też sprawdzam dwa.
O, dobrze, dobrze. Dobra, czyli ja mam 25, a ty masz resztę. No dobra.
Tak.
No to... Ja bym chciał od ciebie odkupić skrzynkę z numerem 45. Mogę ci za nią dać 5000 coinsów.
A jeszcze tak, czy Gaben jest?
Jest.
A dobra. Się po prostu.
Tak?
Najwyżej będzie jakieś kosa czy coś.
Dobra. Czyli teraz tak, masz 5000 i 3 skrzynki. Chciałbyś mi może odsprzedać siódemkę?
A za ile?
Za 1000?
1000.
Chyba że chcesz, to mogę jej po prostu nie kupywać. To już od ciebie zależy.
No nie wiem, no dobra, możemy tak zrobić.
Czekaj, bo właśnie sam się zastanawiam. Chyba była trochę zła oferta. Ajajaj. Jednak chyba jeszcze podziękuję z siódemką, ale czekaj. Bo mnie interesuje skrzynka numer 39. Mógłbym ją jakoś od ciebie odkupić? Na przykład za Mogę dać 5,5 tysiąca GC.
A tak, tam jest skin. Tak jakby, jakiego koloru?
A ten skin jest koloru szarego.
Szarego i dajesz 5,5 tysiąca.
Mhm.
Coś mi tu nie gra.
Tak?
No. Za szary byś tyle dał?
O, jak widać.
Chyba że to jakieś... No nie wiem.
5500 moja oferta.
A ja chyba zostawię.
Tak?
Tak.
Dobra. No to myślę, że możemy zakończyć.
No to dobra, no to kończmy.
Okej. Zakończę negocjacje. No i zobaczmy, co to miałeś. <laughs> Chciałem jeszcze 39, ale nie wyszło.
A kurde.
Dobra. Dzięki za grę.
No dobra, dzięki.
Siema.
Dobra.
No, coś się już udało wygrać. Zobaczcie tutaj na moim profilu. Już mamy 1 600 000, 13 tysięcy. No średnio z pozycją, ale dobra, dajemy zagraj teraz. Z mikrofonem znalazłem przeciwnika. Siema.
Listen to Leo.
Where are you from?
Macedonia.
Okay, why you play this game?
Because my friend say that's good site to play.
Okay, but okay, never mind.
That's Aztec. Aztec, no, no, no. But
Can I record this game on YouTube?
yes.
Okay.
No. <laughs>
Jak widzicie, ktoś z Macedonii i trafił Howla, fajnie. Okay. Do you understand these questions?
I don't understand. I don't understand this. I must.
So that's hard.
That's Polish language. A. Oh.
Nice, man. <laughs> What's...
Stack track.
Yeah.
I know. Yes, I know. Pole position.
Okay. Nice, man. Two more cases and then questions.
Nova Tempest. Falchion?
That's easy. That's easy question.
Falchion on or winter, I think. No.
That's very old skin.
Thomas Sticks. I think that's Chop Chop Shop or Racing Sun
I can't help you, man. <laughs>
or Cash. Nice!
Nice. Okay. So I can trade with you.
No dobra, to wysyłaj łapkę.
<laughs> O my g. Dobra.
Jaka ranga w CS-ie?
Supreme.
Super masz?
No.
Ja mam MG1 i chciałbyś mnie pobustować skinów trochę? Mam, zobacz, zobacz sobie, znajdź mnie.
<laughs> Dobra. Spoko.
8 kosek jest, możesz wpisz, nawet teraz możemy, żebyś mnie już dodał, nie?
Ale to zaraz, zaraz. Dobra, czekaj. To teraz tak, ja bym chciał od ciebie skrzynkę numer 47.
Za?
Za 2000.
Ja bym ci dał siódemkę.
Mhm.
Bym ci dał siódemkę za 1500.
1500, tak?
Mhm.
No, no dobra, może być. To ja przyjmuję.
Okej.
Czekaj, o, teraz. Dobra.
Ja bym od ciebie chciał dwunastkę za 1500, wiesz?
Mhm. Za 1500. Nie, mhm.
Mhm.
1750, co ty na to?
Może być.
No to 1750 i przyjmuję. O, dobra, mam. Jeszcze tu musisz zaakceptować?
A, o.
Okej.
Powiedz tak, w grze jest jakiś Gaben, czy nie?
Nie, nie ma żadnego.
Mhm. A jakiś fajny przedmiot? Same pewnie klucze i skrzynki.
Nie no i są dwa fajne przedmioty. Tyle ci powiem. U, widzę, masz 1 500 000 na koncie. Ładnie. No, dobra. To czekaj. To ja ci mogę dać 31.
Za darmo.
<laughs> Nie. Mogę ci ją sprzedać za 47 i jakbyś dopłacił może jeszcze 1000 końców.
Nie interesuje mnie ta opcja. Ale na serio masz Suprema?
Mhm.
To ja bym mógł od ciebie jakiegoś boosta, bo ja mam MG1, ale mam 800 euro wieku, to interesowałoby cię to coś?
Nie ma problemu, ale dobra. Czyli co? Czyli po grze ci podam linka do mojego Steama i do mojego YouTube'a. Czyli to tyle, kończymy.
Nagrywasz to?
Tak, nagrywam. Pytałem się.
Mhm.
Zgodziłeś się, więc spoko. Dobra, no to co? Kończymy negocjacje, tak?
Mhm, myślę, że tak.
No to dobra, już klikam.
Ile subów?
500. To <laughs> niezbyt dużo, ale coś tam jest.
Howl, o kurde. Ja ci dałem tą siódemkę, nie?
No, za 1500.
Ja pierdolę.
Dobra. To czekaj, ja się pożegnam, więc to było na tyle. Widzimy się w następnym odcineczku. Elo.